Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Viper. W dzisiejszym odcinku Wujcio Viper pokaże Wam, jak zrobić wyrzutnię kątową. Na samym początku dla niewtajemniczonych bądź dla tych, którzy za bardzo nie orientują się w pirotechnice, wytłumaczę, co to jest wyrzutnia kątowa. W tym właśnie tutaj, dlatego przygotowałem sobie mazak oraz kartkę. I teraz tak, co to jest wyrzutnia kątowa? Już Wam tłumaczę. Wyrzutnia kątowa cechuje się układem swoich rurek z wyrzutni. Mniej więcej czegoś takiego, takie rurki w niej są, jak w każdej innej wyrzutni, i nie są ułożone normalnie pionowo, lecz są ułożone pod kątem. Każda z rurek jest ułożona pod innym kątem. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, co rysuję. Każda z owych rurek jest ułożona pod innym kątem. Są połączone jednym lądem. I w tym przypadku mamy jeden rząd, nazywa się to one row. Ja przygotuję taką właśnie wyrzutnię kątową z dwóch rzędów. Będzie miała ona 12 strzałów. Na tym polega właśnie wyrzutnia kątowa i każda z tych rurek wyrzuca pocisk w inną stronę, co daje nam przy szybkim odpaleniu lądu, przy lądzie szybkopalnym bardzo fajny efekt na niebie. Teraz przedstawiam Wam, co będziemy potrzebować do takiego właśnie, do wykonania właśnie tej wyrzutni. Będziemy potrzebować źródło naszego tutaj wypału ognia i pocisków. Ja do tego użyję sobie dwóch niewielkich wyrzutni. Dwóch niewielkich wyrzutni Fire Art, każda ma po 6 strzałów. Nie przepadam za tymi wyrzutniami, są bardzo wywrotne, dlatego użyję ich właśnie do wykonania takiej wyrzutni. Dwa Fire Arciki, co potrzebujemy w kolejnym kroku. Przyda nam się na pewno też taśma dla umocnienia całej konstrukcji. Przydadzą nam się lont. Lont wolnopalny, który będziemy zapalać zapalniczką, i lont szybkopalny, który przewleczemy przez wszystkie z tych pocisków, żeby efekt był jak najlepszy. Co będziemy następnie potrzebować? Na pewno przyda nam się klej na gorąco i jedna laseczka nam na pewno nie starczy. Ja przygotowałem sobie 5 lasek. Nie można, wujek Viper dobra rada mówi Wam, że nie można przy tej właśnie pracy być oszczędnym. Trzeba dużo tego kleju nawalić, żeby cała konstrukcja się nie rozleciała. I co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować jakikolwiek karton. W moim przypadku jest to karton taki zwykły od mleka, do którego będziemy po prostu przyklejać całą swoją konstrukcję.
Ale to już za chwilę. I przydadzą się takie narzędzia jak na pewno nożyczki oraz jakiś nóż. Teraz ja zabieram się do pierwszego kroku. Do zobaczenia po cięciu. Pierwszym krokiem w produkcji naszej wyrzutni kątowej jest rozebranie i rozdzielenie pocisków z małych wyrzutni. Ja pierwszą wyrzutnię będę omawiał w normalnym tempie, już drugą prawdopodobnie pominiemy, żeby nie przedłużać. Zrywamy sobie osłonkę na górze, zrywamy osłonkę na lont, żebyśmy wiedzieli, co mniej więcej gdzie się lokalizuje. Mamy tutaj lont. Rozcinamy delikatnie nożem, rozcinamy papier łączący nasze pociski i oczywiście zrywamy. Dla bezpieczeństwa w momencie robienia tejże wyrzutni musimy przestrzegać się od wszelkich źródeł ognia. Nie może tu powstać w naszej okolicy żadna iskra, nie może się nigdzie dostać w te łączenia i tak dalej. Może po prostu wtedy się stać nieprzyjemnie. Ja bym takiej sytuacji nie chciał przeżyć, wam jej również nie życzę. Po zerwaniu folii nasza wyrzutnia FireArt prezentuje się mniej więcej w ten sposób. Jest klejona ona jeszcze taśmą, również taśmę przetnę i również ją zerwę. I nasze pociski bardzo ładnie już nam się rozpadają. Na pierwszy rzut oka wygląda ona, jakby miała ona 7 strzałów. Niestety ten środkowy jest tylko atrapą, która służy do dociążenia całej konstrukcji. Dobra. Wyciąganiem lądów zajmiemy się już za chwilę, ale z niektórych lądy nasze same wypadają. Mam nadzieję, że nie będę miał problemów z przewleczeniem mojego lądu przez owe dziurki, gdyż wydaje mi się, że to może być problem największy, ale jakoś sądzę, że sobie z tym poradzimy. Po rozłączeniu całej wyrzutni, to jest ten środek, który jest nam do niczego niepotrzebny. Możemy go śmiało gdzieś odrzucić. Ja zabieram się za rozłączanie drugiej wyrzutni.
Zauważyłem, że w naszej wyrzutni lont nie jest przewlekany, a jest z takich kawałków małych łączony, także nie da się przewlec z jednej dziury do drugiej dziury kawałka lontu. Dlatego musimy nasz lont szybki ciąć na małe kawałeczki i wtykać z dziurki do dziurki. Jest to niestety duży minus tego wszystkiego, ale to zrobimy już za chwilę, gdyż następne w kolejce jest co? Jest oczywiście zrobienie naszej konstrukcji całej, rozrysowanie sobie na kartonie, na tekturze, dlatego już po cięciu zobaczycie, jak to się będzie odbywać. Nasz karton musieliśmy pociąć na trzy sekwencje. To jest spód, to jest jedna ściana, to jest druga ściana naszego kartona od mleka. I co należy teraz zrobić? Należy sobie przypasować nasze sześć pierwszych pocisków. I tu już mamy lont, nawet go nie da wyjąć właśnie. Dlatego zrobimy sobie to w ten sposób, że to będzie lont startowy, z drugiej wyrzutni będzie to lont zapasowy w końcówce drugiej sekwencji. Dlatego musimy sobie to wszystko przypasować i troszeczkę odrysować, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, jak możemy rozstawić naszą właśnie wyrzutnię. Mamy tutaj liczbę parzystą. Z tego właśnie powodu powinno być nam to w miarę dobrze i łatwo jakoś sensownie poukładać. I myślę, że w ten sposób, jak ja to zrobiłem teraz, jest to najrozsądniej. Nie jest to jakoś bardzo w boki, nie jest to jakoś bardzo poskładane. Nie jest to też... Posłużę się mazakiem. Nie jest to jakoś bardzo symetrycznie, może tak idealnie porozkładane, ale tak mniej więcej i to nam zdecydowanie wystarczy. Robimy sobie kreski z jednej i z drugiej strony i możemy już odkładać nasze pociski. No i poprawka. Mamy to już mniej więcej rozrysowane. Nie wiem, czy wydaje Wam się to jakoś bardzo prosto, czy tak średnio prosto, ale wydaje mi się, że jest to w miarę w porządku. Nie powinno tu być żadnych nieprzyjemnych sytuacji z tym. Teraz powinniśmy przykleić sobie pierwszą naszą, oj nie ten, pierwszą naszą sekwencję, pierwszy pocisk klejem na gorąco, dlatego do zobaczenia już po cięciu. Pierwsze dwa pociski już sobie lekko złączyłem tutaj. Myślę, że będę kapkę kleju na gorąco dawał na tutaj właśnie wejście lądu do naszej rurki. A w tym momencie już mam klej rozgrzany i smaruję obficie pole na pierwszy oraz od razu na drugi.
Posmarowane. Można przyłączać pierwsze oba pociski. Już po zaschnięciu wszystkiego, całej naszej konstrukcji, dopiero wtedy będę kleił te nasze łączenia. W tym momencie biorę kolejny pocisk, docinam kolejny lont. Oho, gdzie jest końcówka? Dobra, mam. Docinam kolejny lont, oczywiście nie za długi i również nie za krótki. Czy mniej więcej sobie tyle. Wkładamy w nasz drugi pocisk. I widzę już, że to jest za wiele. Troszeczkę przycinam. Umieszczam. Widzę, że jest git. Leję klej. Nie sądzę, że był sens, żebyście patrzyli na całe moje tutaj poczynania, dlatego jak tylko skończę ten kolejny pocisk, tutaj właśnie o ten, zrobimy sobie małe cięcie, ja dokończę całą tą pierwszą sekwencję i będziemy wtedy rozmawiać sobie już o kolejnej. Także do zobaczenia. Wujcio Viper już ładnie tutaj wszystko pozłączał sobie. Mamy również zalewane dziurki od lądów. Kolejnym naszym krokiem będzie następująca czynność. Musimy lekko tutaj sobie naciąć, tak żeby wystawał nam nasz lont. Lekko nacinamy. Z tej strony również. Tutaj w ostatnią dziurkę wtykamy trochę dłuższy kawałek lądu, gdyż będzie on łączył nasze dwie sekwencje. Tak pewnie trzeba zawsze to tam włożyć. Dobra, zalewamy trochę klejem. Trzyma się. Następnym krokiem będzie przykrycie tej warstwy kolejną warstwą. Czyli smarujemy każdy po kolei z naszych pocisków i przyklejamy karton z góry. Tak jak robię to ja w owym momencie. Jeśli coś pójdzie nie tak, to już mi dziwnie pachnie.
Jeśli coś pójdzie nie tak, może naprawdę stać się spore nieszczęście. Musimy oczywiście dobrze przycelować. Przygniatamy wszystko solidnie. No i naszym kolejnym krokiem jest co? To zostawiamy już sobie na razie, o tym wcale nie myślimy. I robimy po raz kolejny to samo. Rozrysowujemy sobie na naszej ostatniej stronie. Przyklejamy każdy z pocisków, przewlekamy lont, jak pokazałem, i naklejamy na górną warstwę. Ja poprzyklejam sobie już pociski tutaj sam, wy zobaczycie ostatnią kwestię, także do zobaczenia po cięciu. Witam po cięciu, jak widzicie, zbudowałem tutaj podobną konstrukcję jak poprzednio. Tu zostanie wsunięty lont łączący dwie sekwencje. To jest lont tak zwany zapasowy, po prostu nie szło go wyciągnąć z tej tubki, dlatego został. Być może się przyda, mam nadzieję, że nie będzie potrzeby go używania. Tutaj mamy wyciągnięty lont szybki i po prostu sobie to wszystko połączymy. Lont już stykniemy, a zaraz potem będziemy sobie wszystko smarować klejem jak poprzednio i zakładać górną warstwę. Mam nadzieję, że lont jest dobrze umieszczony. Tak, jest dobrze umieszczony. Ja pozwolę sobie wrzucić kroplę kleju na niego, żeby pewnie się nam tutaj trzymał. Kropla rzucona. Teraz poleci klej na górę. O, i właśnie nam się laska z kleju cała skończyła. Szybko trzeba zamontować drugą. I jechany. Jak mówiłem, hojnie lejemy, hojnie lejemy, nie ma co oszczędzać na swoim bezpieczeństwie. Dobra. Byłoby ok. Oj, spadł nam pistolet do kleju. Teraz to sobie tutaj obracamy. Bo spojrzę sobie z tej strony, żeby mniej więcej było wszystko równo. Tutaj też powinno być równo. A jak nie będzie równo, to najwyżej się dotnie. Jest prawie że równo. Ciut cofnę i przygniatamy mocno całą konstrukcję naszą.
I w tym momencie tak się to prezentuje. Co prawda mamy troszeczkę inne rozstawy, ale to nie ma dla nas żadnego znaczenia. I zostawiamy to sobie na chwilę do wyschnięcia. Potem zostały nam tylko już sprawy kosmetyczne. Zapraszam do obejrzenia pociągu. Witam Was na krótkim podsumowaniu całej mojej pracy. Powiem tak. Efekt był według mnie przynajmniej bardzo fajny, bardzo udany. Na coś takiego właśnie liczyłem. Dokonałem sobie krótkiego podsumowania. Ile wydałem na taki efekt? Zainwestowałem tutaj dwie wyrzutnie FireArt. 7,50 kosztuje jedna, nawet 7,49 kosztuje jedna taka wyrzutnia bez żadnej promocji, jeśli kupuje ją zwykły przeciętny człowiek bez żadnych zniżek. 7,49 razy 2 jest to 15 zł około. Zainwestowałem tu również dwie laski. Dwie takie laseczki kleju na gorąco. Jedna kosztuje złotóweczkę, czyli mamy kolejne 2 złote. Jest to 17 zł na tą chwilę. Jest tu również masa kartonu, który jest darmowy. <laughs> Idziemy do supermarketu, bierzemy sobie taki kartonik i nikt nam nie każe za niego płacić. Zużyłem na to również troszeczkę taśmy, liczymy tutaj 50 groszy jeszcze za taśmę. I ląd, do którego zaliczmy, no tak sobie złotóweczkę. Podsumowując, na taką wyrzutnię kątową wydałem około, chwila, moment, 15 wyrzutnie, 2 złote, kleje 17, karton za free, ląd 18, plus około 50 groszy za tasiemkę. Wydałem niecałe 20 zł, dokładnie 18,50. Niech ktokolwiek z Was pokaże mi wyrzutnię z takim efektem za 17,50. Jeśli jest coś taki, śmiało wysyłajcie linki, wstawiajcie w opis, przepraszam, w komentarze. Jestem ciekawy Waszych tutaj znalezisk. Jeśli ktoś mi pokaże wyrzutnię kątową za niecałe 20 zł, będzie miał u mnie naprawdę wielki szacun. Zachęcam Was do kombinowania sobie samemu, ale trzeba być przy tym również bardzo ostrożny. Mam nadzieję, że odcinek instruktażowy Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej odcinków instruktażowych, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i piszcie mi o tym w komentarzach. Ja będę zastanawiał się nad tym, co nagrywamy następne. W tym momencie ja już się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Również w opisie na dole filmu macie reflinki, które możecie także klikać. Na ten moment na tą chwilę to tyle. Na razie.